Bój się, będziesz miał cel w życiu. Dzień dobry, kochane ludziska. Witam serdecznie na kanałku, kanałku, <laughs> na kanale Wujka Porady. Na kanałku. <laughs> Dobra, niech będzie na kanałku. Witam na kanałku Wujka Porady. To jeśli jesteście na moim kanałku, to oczywiście zachęcam Was do subskrypcji. Tam gdzieś trzeba kliknąć dzwoneczek, nie wiem, nie znam się, zarobiony jestem. Dzisiaj chciałem porozmawiać o lęku. Eee, trochę się pochwalić, może trochę się pożalić, cholera wie co jakby to nazwać. Zresztą każdy z Was obierze, to będzie chciał. Eee, no ja żyję dzisiaj tak, jak żyję, no i wiadomo, jeśli w, mówię to do Was, piszę, e, no to na to są jakieś informacje zwrotne. No ja coś z tymi informacjami zwrotnymi robię e, i ludzie sobie też robią z tym moim gadaniem do Was tutaj na YouTube, czy tam e, pisanie tych tekstów też sobie tym, z, z tym robią. No i wtedy jedni reagują tak, drudzy reagują tak, niektórzy mają lęki, niektórzy przechodzą od razu z lęków na agresję w stosunku do mnie. Wiecie, dzisiaj uważam, że to jest e, okej. Ja miałem taki bardzo mocny e, wyraz nie, niechęci do mnie, tak jak już może kiedyś mówiłem, jak nagrałem ten film o, e, o tej o koronawirusie, że, że tak rzeczywiście będzie, że ludzie za chwilę zapomną o tym, że to jest nieważne, że ludzie umierają, stratatata. E, No to wtedy dostałem mi się po łbie w cudzysłowie, czyli dostałem informację zwrotną, że jestem kretynem, debilem, sratatata i tak dalej. Jak wróciłem do Polski, to zrozumiałem, że poziom lęku i poziom tych wszystkich informacji, które tutaj są przekazywane, są bardzo duże i, no i dlatego też w cudzysłowie mi się też tak dostało. E, teraz nakręciłem te dwa filmiki wyborcze. Jeden to tam właśnie, że Duda jest ok, coś tam fajnego powiedziałem moim zdaniem. No i drugi filmik e, dotyczący tego, że moim wyborem jest, że nie pójdę na wybory. No to tam mi się też tam trochę dostało. E, Okej, dzisiaj powiem, praktyka czyni mistrza. Dzisiaj to jest, dzisiaj mam większe zrozumienie, większą przestrzeń na to e, i ja sobie po prostu e, już tym nic nie robię. Znaczy nic nie robię, nie robię sobie po prostu krzywdy. Bo mam zrozumienie do ludzi, którzy tak piszą. Mam zrozumienie do tych ludzi, którzy chcą walczyć z, z panem Trzaskowskim. Mam zrozumienie do tych ludzi, którzy chcą walczyć z panem Dudą. Mam zrozumienie do tych ludzi, którzy wstawiają zdjęcia. Teraz ostatnio krąży takie zdjęcie po internecie. Dużo z moich znajomych też to zdjęcie wstawiło, że tam ktoś w Warszawie popisał, popisał kamienicę, jest tam L G B T i porównane jest to do, do czasów tam Berlina, że to jest właśnie takie rozpoczęcie. Ja dzisiaj kompletnie widzę to inaczej, ja dzisiaj nie chcę się straszyć. Ja dzisiaj troszeczkę działam inaczej, bo niektórzy jakby cały czas muszą walczyć i gasić pożary, a ja dzisiaj nie chcę się uczyć, kurde, gasić pożarów, ja chcę się nauczyć ich nie zapalać. Dzisiaj walka z jakimkolwiek złem zawsze będzie walką. W moim świecie nie da się zwyciężyć zła, bo już sama walka jest złem. Ja tak to widzę, wy możecie widzieć to inaczej. Ktoś kiedyś mądry powiedział, zło dobre zwycięża i to właśnie dzisiaj do mnie jak najbardziej przemawia. Jeśli ktoś robi straszne rzeczy, to tak naprawdę musiał coś strasznego przeżyć. To nie znaczy, jak ja zacznę z nim nazywać, że jest idiotą, kretynem, że jest cholera wie kto tam jeszcze, to tylko umocuję go w tym jego zły, w tym jego skrzywdzonym świecie, w tym, w tym jego złości i agresji. Ja myślę, że tamten człowiek bardziej potrzebuje zrozumienia, akceptacji i miłości, niż właśnie jechania po nim. A tego właśnie brakuje, brakuje moim zdaniem ludziom, a nie właśnie, żeby mówić, że oni są kretynami. E, dzisiaj to jest w cholerę nie moje. Jak się boję i czuję zagrożenie, to oczywiście mam ochotę też zaraz pojechać komuś i powiedzieć, że jest kretynem i debilem i, i po co tak pisze i po co w ogóle jest na moim fanpage'u, ta, ta, ta. Jestem tylko człowiekiem, też, też nieraz sobie jakieś różne dziwne historie do głowy wsadzam. Dzisiaj dla mnie to całe wybory, dla mnie to naprawdę jest nieistotne, ktoś powie, że jestem idiotą, bo to jest właśnie wybór między dobrem a złem, kurwa. <laughs> Ja dzisiaj wierzę w świat tak, jaki jest, jaki powinien, powinien być. W świecie jest dobro i zło. Jest noc i dzień. Sól i cukier. <laughs> Tyle. Zło nie istniałoby bez dobra, a dobro bez zła. Ludzie umierają, się rodzą i to też jest okej. Ktoś jest nieszczęśliwy i to też jest okej. Ktoś jest szczęśliwy, to też jest okej. Ktoś jest biedny, to jest okej. Ktoś jest bogaty, to jest okej. Dzisiaj chcę mieć zgodę na świat, na świat, który mnie otacza i właśnie sprzątać na swoim własnym podwórku. Ja dzisiaj w ogóle nie widzę tego napisu, że ja nie czuję takiego zagrożenia, że to się przerodzi w taki faszyzm. To nie są te czasy. Świadomość ludzi jest po prostu większa. Przepływ informacji jest większy. To nie są czasy tak jak kiedyś, tak ja przynajmniej to widzę. No ale jak ktoś widzi to inaczej, to też jest okej. Trzymajcie się bliska, dużo miłości życzę, jak najmniej lęków i jak najmniej agresji. Tak sobie pomyślałem, Boże, żeby tylko do niedzieli. Potem pomyślałem, jak ogłoszą wybory, wyniki wyborów, no to coś zacznie, no bo ktoś z nich wygra, tak? No jak ktoś z nich wygra, no to ktoś przegra. Jak ktoś przegra, no to będzie i dalej jechać, tak? Jeśli wygrają zwolennicy pana Dudy, no to będą jechać, o kurwa, co, co za debile, dali się kupić za pięćset plus, kurwa, jak wygrają pan Trzaskowski, o Boże, ludzie są idiotami, bo teraz ich pokradają, zobaczymy co będzie, jak wam pozabierają, ta, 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 ta. I cały czas narasta ten lęk podsysany. Ludźmi, którzy się boją, jest Łatwiej, chciałem powiedzieć, manipulować. Jest łatwiej zarządzać. Jak się boicie, to was prosto, prościej wami zarządza. Trzymajcie się. Buziaki.